Wiertła stopniowe HiKOKI ProLine H S S pokryte azotkiem tytanu glinu to narzędzia, którymi wywiercimy otwory w cienkich elementach i blachach stalowych, z inox, aluminiowych czy wykonanych z metali nieżelaznych. Doskonale nadają się do rozwiercania, a nawet fazowania tych materiałów, a do tego skracają znacznie procesy wiercenia, zwiększając ich wydajność. W teście pierwszym wykonaliśmy bardzo sprawnie trudne zadanie wiercenia w grubym profilu ze stali konstrukcyjnej, napędzając testowane wiertło wiertarko-wkrętarką HiKOKI Hitachi D V osiemnaście D B L dwa. W teście drugim z użyciem wiertarko-wkrętarki HiKOKI Hitachi D V osiemnaście D B L dwa szybko wykonaliśmy otwór trzydzieści milimetrów. Podczas testu trzeciego z użyciem wiertarko-wkrętarki HiKOKI Hitachi D V osiemnaście D B L dwa sprawnie wywierciliśmy w blasze stalowej półtora milimetra otwór trzydzieści milimetrów. Testy zakończyliśmy błyskawicznym wykonaniem otworu trzydzieści milimetrów w twardej blasze ze stali nierdzewnej. Naszym zdaniem wiertła stopniowe HiKOKI ProLine H S S pokryte azotkiem tytanu glinu to akcesoria dla fachowców, dla których jakość narzędzi ma znaczenie pierwszorzędne. Sprawdzą się doskonale w pracach wykonywanych przez elektryków, instalatorów systemów wentylacji, profesjonalnych wykonawców wyposażających wnętrza i wykorzystujących blachy inox i tak dalej.